No, Guitar Hero, możesz sobie pograć.
Dobrze, tutaj będziemy troszkę naszą opowieść e, robić w odwrotny sposób niż to robimy w, w czasie każdej sobo-, w każdej sobocie, e, ponieważ będziemy się teraz cofać w czasie. Tutaj jesteśmy w sali, w której mamy tak naprawdę najnowsze nasze eksponaty w specjalnej obudowie, tak zwanym caddy. I dopiero wtedy można ją było zainstalować do napędu. E, obudowa, która tak naprawdę dała początek dzisiejszym wszystkim komputerom, popularnie zwanymi P C-tami. Rok osiemdziesiąty trzeci, firma I B M, z raczej, e, komponentów takich dosyć powszechnych. Trzech najważniejszych przedstawicieli konsol. Firma Nintendo, tutaj konsola N E S, e, firma Microsoft z Xboxem, no i Sony, to oczywiście to jest PlayStation.
Mówisz?
A ja zapraszam dalej za mną.
Zapraszam Państwa tutaj do mnie. I w tej części tutaj jesteśmy w fragmencie, w którym prezentujemy komputery produkcji polskiej, lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte. Państwo polskie jako kraj komunistyczny miało oczywiście w wielu przypadkach embargo na zachodnią technologię. Natomiast mimo wszystko staraliśmy się jakoś dogonić tę technologię i też te trendy w wykorzystywaniu coraz większym elektroniki. Taka jedna z ważniejszych firm to firma Elwro z Wrocławia. I tutaj mamy komputery Elwro osiemset Junior. Przede wszystkim one przeznaczone były do polskich szkół, tam żeby uczyć informatyki. I co ciekawe, już miały w tym czasie wbudowaną obsługę sieci, także można było te komputery spiąć w sieć i jakoś razem pracować. W dalszej części firma Elza z Zabrza. Oni również swoje komputery produkowali. Tu mamy między innymi komputer Meritum. Czasami on też również do polskich szkół trafiał, ale częściej do jakichś instytutów, do jakichś biur e, rachunkowych, także też komputerów ośmiobitowych, e, ponieważ tutaj takie maszyny prezentujemy. E, w większości one trafiały jak najbardziej do domów, takie już pierwsze domowe komputery, które przede wszystkim też służyły głównie do rozrywki, głównie do grania. I tutaj po tej stronie na wprost są komputery firmy Apple i komputer Apple dwa, ich taki najpierwszy, najbardziej popularny wytwór, który również trafiał między innymi do domów, ale też często do szkół jako maszyna edukacyjna. Obok niego komputery z firmy Commodore i ich najsłynniejszy produkt, czyli Commodore sześćdziesiąt cztery.
Aż tak daleko, daleko to, to nie bardzo. I biały.
Zaczyna się tu robić duszno.
Prostu i słuszną.